Cześć ekipa, witam wszystkich. Wszystkiego najlepszego w nowym roku, jeżeli jeszcze takich życzeń ode mnie nie dostałeś. Natomiast krótki hangoucik na temat badań słuchu. Oczywiście badań słuchu kierowców niezawodowych i zawodowych. I muszę Cię pocieszyć, że normy są tak mało wygórowane, że praktycznie głuchy może spokojnie jeździć, głuchy lub niedosłyszący. Natomiast jeden z moich widzów uparcie prosił mnie o podanie jakichś aktów prawnych. No, to nie ma lepszej okazji niż, niż, że tak powiem, zrobienie tego zaraz po nowym roku. I no, od czego trzeba zacząć? Oczywiście od nieśmiertelnej wyszukiwarki Google. Znajdujesz tutaj Dziennik Ustaw dwa tysiące jedenaście, numer trzydzieści, pozycja sto pięćdziesiąt jeden. Ja skorzystałem z tekstu ujednoliconego i o, tutaj masz, to jest internetowy system aktów prawnych, jakaś chyba strona sejmowa, tak, strona główna i jak już otworzysz tą ustawę, masz tutaj yy, popatrz, masz tutaj taki rozdział drugi, osoby uprawnione do kierowania pojazdem, artykuł trzeci, ale dochodzimy do ustępu trzy a i czytamy jak byk: całkowity lub częściowy ubytek słuchu nie jest przeciwwskazaniem zdrowotnym do uzyskania uprawnienia do kierowania pojazdami, ani przesłanką do jego cofnięcia. Są małe wyjątki. Uzyskanie prawa jazdy kategorii D jeden lub D. Jest to w miarę logiczne, ponieważ wozisz tutaj ludzi. Uzyskania prawa jazdy kategorii C jeden lub C przez osobę, która nie posiadała prawa jazdy kategorii B lub posiada je yy, przez okres krótszy niż dwa lata. Yy, czyli ustawodawca tutaj wymyślił, że mimo wszystko powinieneś pojeździć dwa lata co najmniej jakąś osobówką, aby nabrać doświadczenia, prawda? I po trzecie, cofnięcie uprawnień w zakresie prawa jazdy kategorii C lub C jeden osobie, która w wyniku nagłego zdarzenia utraciła słuch w stopniu uniemożliwiającym yy, jej rozumienie mowy z odległości jednego metra, w tym przy zastosowaniu aparatów lub implantów słuchowych przez okres roku od zdarzenia, prawda? Tutaj jest kluczowe słowo, czy kluczowe zdanie, czyli nagle tracisz słuch i masz rok na to, żeby przystosować się do nowych warunków, a potem z powrotem musisz, czy możesz, znaczy musisz pójść do lekarza i masz duże szanse, że te implanty słuchowe, aparaty słuchowe, czy cokolwiek byś tam nie miał zastosowanego, mam nadzieję, że się sprawdzą, natomiast ten okres po prostu roku jest taki dostosowawczy i pada pytanie jeszcze, co to jest tutaj yy, częściowy ubytek słuchu, prawda? Bo całkowity to wiadomo, jesteś yy, no po prostu głuchy, nic nie słyszysz bez jakichś, czy ze sprzętami, czy bez sprzętów, czy z protezowaniem, czy bez. Natomiast częściowy ubytek słuchu yy, znajdujesz definicję w rozporządzeniu Ministra Zdrowia z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego w sprawie badań lekarskich osób ubiegających się o uprawnienia do kierowania pojazdami lub kierowców. Jeszcze raz, strona sejmowa, to jest to i częściowy ubytek słuchu, o którym jest mowa w artykule trzecim ustępie trzy a ustawy z dnia piątego stycznia dwa tysiące jedenastego kierujących pojazdami. Stwierdza się, jeżeli przeprowadzone badanie lekarskie potwierdzi upośledzenie słuchu uniemożliwiające rozumienie mowy wymawianej szeptem z odległości jednego metra i mniejszej w uchu lepiej słyszącym, w tym przy zastosowaniu aparatu słuchowego lub implantu słuchowego. Czyli jeżeli nie słyszysz mowy z odległości co najmniej jednego metra, znaczy powyżej jednego metra, to masz częściowy ubytek słuchu i taka jest definicja tego z rozporządzenia Ministra Zdrowia. Tutaj masz jeszcze raz numery dzienników ustaw, prawda? I myślę, że ten temat zakończyłem. Jeżeli ktoś jest na czacie i mnie słucha, to masz szansę porozmawiać ze mną na żywo. Telefon siedem osiem dziewięć dwa siedem trzy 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 pięć. Powtarzam, siedem osiem dziewięć dwa siedem trzy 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 pięć. Oczywiście Twoja rozmowa będzie słyszalna dla wszystkich. Natomiast no jeżeli nie ma chętnych do porozmawiania na żywo, to w zasadzie ten temat bym na dzisiaj kończył. Mogę tylko zwrócić uwagę, że minęły już czasy, kiedy kierowcą, kierowcą zawodowym mógł być tylko jakiś taki człowiek, który słyszał jak Winnetou, prawda, ktoś tam z odległości pięciu kilometrów szepnął, a on tam wszystko słyszał i krzywdziło to całą grupę kierowców zawodowych, którzy no z wiekiem, prawdopodobnie tak jak ja, czy być może i ty, jeżeli jesteś osobą starszą, traciły, że tak powiem, miały upośledzenie, upośledzone słyszenie tak zwanych tonów wysokich, presbiakuzis, czy tam jakieś inne, że tak powiem, schorzenia, które troszeczkę powodowały niedosłuch audiometryczny i traciły prawo jazdy, ponieważ przepis był taki, siaki czy owaki. Ja już nie pamiętam dokładnie tego przepisu, ale normy były tak wyśrubowane, że to trzeba naprawdę było mieć cud, żeby przejść, ale mówię, o ile w stosunku do osób, które zaczynały swoją karierę, to takie środki ostrożności były nawet całkiem sensowne, natomiast kierowca, który jeździł tam trzydzieści czterdzieści lat, już mógł jeździć z zamkniętymi oczami, nagle wsiadał, nagle trafiał do wojewódzkich ośrodków medycyny pracy, przepisy były nieubłagane, tracił prawo jazdy i nic nie mógł z tym zrobić. Centralnie nie mógł z tym nic zrobić. No i Jeszcze raz y, takie krótkie przypomnienie tych aktów prawnych, czyli jeszcze raz to, co każdy kierowca powinien znać. Ustawa z dnia piątego stycznia dwa tysiące jedenastego o kierujących pojazdami. Yy, tutaj rozporządzenie Ministra Zdrowia aktualne w dwa tysiące dwudziestym roku, czyli z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwunastego w sprawie badań lekarskich kierowców ubiegających się o uprawnienia do kierowania pojazdami i kierowców, czy oczywiście nie kierowców, tylko badań lekarskich osób ubiegających się, czyli jeszcze raz rozdział drugi, artykuł trzeci, ustęp trzy a. Oczywiście cały czas mówimy tutaj o osobach głuchych lub niedosłyszących i takie są dosyć nieskomplikowane w załączniku numer trzy szczegółowe warunki badania lekarskiego w zakresie narządu słuchu. Oczywiście yy, akty prawne się mogą zmienić, samo życie przedtem, jak coś zrobiono, to przez lata było to samo. W tej chwili warto śledzić, bo w dwa tysiące osiemnastym roku były inne zasady, w dwa tysiące, od dwa tysiące dziewiętnastego są inne. Natomiast pamiętaj jedno, masz słyszeć, yy, jeżeli chcesz mieć autobusy, masz słyszeć z odległości co najmniej jednego metra, natomiast jeżeli chodzi tylko o samochody ciężarowe, to według przepisów nie musisz słyszeć w ogóle, prawda? Także taka to ciekawa sprawa w tej chwili jest. Także na tym kończę. Mówił Darek Kraśnicki z Wrocławia. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Żona tam zaprasza mnie na spóźnionego szampana, ponieważ jakoś tak w sam nowy rok ochoty nam za bardzo na ten trunek nie przyszło, natomiast w tej chwili jest trochę wolnego czasu, wolna jeszcze niedziela i szampanik sobie czeka. Cześć, zespół muzyczny Phobos. Szanowny panie, chciałbym się zapytać, czy ze stopniem niepełnosprawności P O dwa No musiałbyś tutaj Phobos dokładniej tam opisać, jaka to choroba, czy coś, to nie wiem, czy to jest miejsce na tego tego czata, natomiast mówię, stopnie niepełnosprawności są tutaj oceniane indywidualnie, szczególnie jeżeli jest to padaczka, szczególnie jeżeli to jest jakieś upośledzenie umysłowe lub choroby psychiczne, prawda? Także yy, Także najlepszą metodą sprawdzenia jest to, żeby po prostu yy, pójść do lekarza uprawnionego. Tu przypomnę jeszcze raz, yy, stopień niepełnosprawności O dwa P są to choroby psychiczne, yy, w tym między innymi zaburzenia psychotyczne, zaburzenia nastroju, począwszy od zaburzeń o umiarkowanym nasileniu, z zaburzeniami lękowymi o znacznym stopniu nasilenia lub zespołami otępiennymi. Także no szanse są jakieś, szanse tam jakieś są, ale po prostu zadecyduje twój lekarz, prawda? Zależy też w ogóle, o jakie prawo jazdy ci chodzi, kategoria B, no jakieś szanse są, ale zacząłbym od opinii psychologa oraz opinii twojego lekarza, który cię leczy, że takie prawo jazdy możesz mieć. Wszystko zależy też, jakie leki bierzesz, czy te leki upośledzają prowadzenie pojazdów mechanicznych, czy nie upośledzają. Także szansa jest, ale to, że jest szansa, to nie oznacza, że takie badanie pozytywnie przejdziesz. Także mam nadzieję, że wyjaśniłem. Jeszcze raz kończę. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Tutaj, jeżeli masz ochotę, jeżeli masz ochotę yy, zasubskrybować mój, mój kanał, gdzieś tutaj będzie link do subskrypcji, tutaj jakiś yy, kolejny filmik i do zobaczenia po prostu. Mam już nowszy sprzęt, yy, jeżeli chcesz sobie zobaczyć, jak wyglądam z góry, to to biurko troszeczkę tak zostało uporządkowane, tutaj jest jakiś inny mikrofon. No stare mikrofony też zostały, ale mam nadzieję, że jakość transmisji się zdecydowanie polepszy. Także jeszcze raz zasubskrybuj, obejrzyj kolejny filmik i do następnego razu.